Witam Was w kolejnym odcinku z gry Farming Simulator dwa tysiące siedemnaście. Jest niedziela, godzina czternasta, także lecimy z kolejnym przeglądem, e, map do Farminga siedemnaście. Mm, pewnie już się domyśliliście wcześniej, jaka dzisiaj, e, w ogóle w tym tygodniu będzie mapka. Mapa oczywiście Górale, mm, V pięć, która w tym tygodniu, e, chyba tak, chyba w tym tygodniu została wydana. E, także można powiedzieć na świeżości. No i co? Mapka, która posiada trzy gospodarstwa, trzy osobne gospodarstwa oczywiście, osobno krowy, osobno świnie, osobno owce, także można sobie tutaj fajnie pograć nawet na multi. Mm, Na singlu też, chociaż nie powiem, że mapa na singla jest dość spora. Pól od razu na początek już wam pokazuję, jest z tego co widzę sto trzy. sto trzy razem z łąkami, to już jest policzone, czyli wszystkich pól, które możemy mieć, jest sto trzy. No i co, zaczynamy od gospodarstwa z krowami. Wszystko tutaj sobie pootwieram. E, to jest dość fajne, że podchodzimy pod drzwi i na przycisk, nie tak jak na, na przykład na innych mapkach, że trzeba przyci-, przytrzymać ten klawisz, e, lewy od myszki. Tutaj wystarczy, że tylko naciśniemy i wszystko się zaczyna otwierać samo. Dobra. Tu, tu. Jeszcze nawet takie drzwiczki. Lecimy po kolei. E, to jest jedyne gospodarstwo, na którym mamy jakiś tam sprzęt, także jeśli chcecie na jakimś innym, e, gospodarstwie, czyli na gospodarce ze świniami i z owcami pograć, to radzę wam sobie te sprzęty stąd pozabierać, no bo będziecie mieli lepszy początek gry. No i co, zaczynamy od początku. Jest jakaś przyczepa metal, e, metal T H osiem ton, mm, Zetor, Proxima, jakiś malutki, Deutz, e, Agrostar chyba z tego co kojarzę, tak, Agrostar sześć sześćdziesiąt jeden. Nasiona i nawozy tu gdzieś możemy uzupełniać. Chyba chodzi o budynek obok, tak mi się wydaje, tu nie ma. Tutaj mamy jeszcze New Hollanda, trzeci ciągnik i rozsiewacz. Eee, nasiona i nawozy, nie, może chodziło o to, że tutaj możemy je ułożyć. Dobra, ale nieważne w tym momencie. Lecimy dalej. Tu mnie interesuje, co to, do czego to są takie drzwiczki. Aha, do W C ta. Że tak można to ująć, czyli są dwie toalety na, na gospodarce, z tego co kojarzę. Otwieramy dalej, żebyście widzieli, ile tu jest naprawdę garaży, ile wiat, jak możemy tutaj sobie naprawdę fajnie, fajnie pograć. To są chyba nawozy, z tego co mi się wydaje. Także też fajnie, że na początek już je mamy. No i mamy, z tego co widzę, kolizję w bud-, e, w ścianach, także spokojnie, jak ktoś chce sobie wyrzucić zboże, wysypać pod ścianę, to naprawdę też może fajnie to zrobić. Case, podstawowy kombajn.
Jakaś pralka. Też fajny bajer. Dobra, tu nie ma już nic więcej, lecimy dalej, żebym wam pokazał, bo naprawdę mapa jest duża, a piętnaście minut na odcinek to wydaje mi się, że jest za mało na, jak na tą mapę, bo naprawdę jest co pokazywać. E, dwa silosy bin, które mają w sobie wbudowaną tablicę tego, ile zbóż mamy, także też fajne, nie musimy wchodzić do e, menu gry, że tak powiem, tylko już wszystko widzimy. Oczywiście Windows dziesięć zainstalowane, wszystko jest. Są nowe uprawy, czyli owies i żyto na mapce, też możecie sobie to fajnie przetestować. No i co, coś, co mnie zaciekawiło, czyli otwierany, zamykany syp, tak jakby. Też fajny, fajny bajer na przycisk. O, musimy tutaj przytrzymać. Też fajnie. Też fajnie działa. No i oczywiście są jakieś tam dźwięki. Nie wiem, czy usłyszycie, ale są dźwięki tak jakby dmuchawy wciągania, kręcący się e, wałek. I oczywiście jak jest zamknięty, zamknięta klapa, to z tego co mi się wydaje nie da się nasypać, także dość fajnie. Oświetlenie. O, jest, działa, tylko trzeba mieć noc. To teraz nie zobaczcie, jak to fajnie wygląda. Maszynki, oczywiście wszystkie maszynki na start, jakaś talerzówka, siewnik. No i przechodzimy do hodowli krów, tak? Tutaj są krowy. Zakupimy je, zobaczymy, czy tu się gdzieś je kupuje. Mamy dwadzieścia tysięcy, więc je wytestujemy. Obornik, gnojowica. Chyba z drugiej strony da się. O! Widły do farminga, proszę Państwa, opublikowane. Możecie używać. Ja żartuję, żartuję, nie działają. E, idziemy dalej, żeby te krowy zakupić. E, oświetlenie jeszcze tu jest, z tego co widzę. Dość fajny bajer. Aha, i zamknął mi drzwi od razu, spoko. Dobra, lecimy dalej. Sporo wiatr, silos na kiszonkę. E, pastwisko dla krów. No i zakupimy tutaj dwie, trzy sztuki, żebyście widzieli, jak one tu żyją. A coś da się otwierać? O, też jest dobra. Też fajny bajer. Fajnie. E, krowy żyją, dobra, idziemy dalej. Mm, oczywiście na mapce są sztabki złota poukrywane, także możecie sobie poszukać. Na przykład jedna jest tutaj, też fajnie. Fajny pomysł. No i co? Wszystko wam na tym gospodarstwie pokaza- pokazałem. E, także jeszcze z góry sporo wiat, sporo garaży, naprawdę można sobie fajnie tutaj maszynki poustawiać. Na co? My lecimy na, i na gospodarstwo teraz ze świniami, czyli najpierw pokażę gospodarki wam, później co jest dalej na mapce, także Mm, także też zobaczycie, co się tu znajduje. Przelecę tak przez środek miasta drogą, żebyście też mogli sobie przy okazji pooglądać, co tu ciekawego można znaleźć. Oczywiście ruch uliczny, tak jak widzicie, wszystko jeździ. Da się wyłączyć, jak ktoś nie lubi, także też, też fajnie. No i co? Jesteśmy na gospodarstwie z, ze świniami. Niestety tutaj e, żadnych sprzętów nie mamy, także pootwieram wam wszystko, co jest. Tego nie możemy otworzyć. Halo? Nie da się tu wejść? Chyba że... A nie, te się otwierają, to czemu tu nie mogę? No nie da się, tylko od środka chyba trzeba otwierać. Dobra. Tak, od środka trzeba otwierać. Już myślałem, że nie mam jakiejś modyfikacji, ale to trzeba jednak od środka, bo jest ten zaczask tak jakby na dole. A tutaj co mamy? Też jakieś pomieszczenie z e, narzędziami. No i co? Gospodarstwo ze świniami. Obornik. E, tutaj jest gnojowica. Wiaty. Sporo wiat, sporo garaży, tak jak na poprzednim gospodarstwie. Tu jeszcze jest schody do góry. Zobaczymy, co tu się znajduje ciekawego. Też dobre. Dobry bajer. E, no i co? Idziemy dalej. Kolejny, e, kolejne silosy. Tu niestety już nie mamy opuszczanej klapy, ale też fajnie to wszystko ze sobą e, współgra, że tak można powiedzieć. Syp. E, no i obora na trzodę. Zaraz tu zakupimy, żeby się coś ruszało, tak jak mówię, mówiłem wcześniej. Żyją, chodzą w środku, nie tak jak w farmingu oryginalnie pod chmurką, tylko też fajnie, fajnie jest to zrobione. Animacje są, świnie żyją, także dość fajny, dość fajnie to wygląda. Oświetlenie działa, także też fajnie to można, można sobie pograć. A tu się da wejść? Nie da się. No i co? Trzecie, drugie gospodarstwo ze świniami. Oczywiście kolejne pola zaraz przy gospodarstwie, jakby ktoś chciał sobie to akurat wybrać. Także też fajnie to wygląda. I idziemy na gospodarstwo numer trzy, tylko na owce. Tylko jak ja tam mam dojść? Bo tego gospodarstwa trzeciego za bardzo nie kojarzę. Kurczę, już osiem minut odcinka, ja dopiero drugie gospodarstwo skończyłem gadać. Dobra, to jest chyba tutaj. To możemy wyłączyć. Tu jeszcze nie byłem, więc też zobaczymy, co tu jest ciekawego. Oczywiście wszystko jest otwierane na lewy klawisz myszki. No i dobra. Co tu się znajduje? Jest jakiś budynek gospodarczy, jakieś składaki. Przejedziemy się. O, sztabkę złota znalazłem.
O, dajcie mi sztabkę. Widły do wyrzucenia gnoju oczywiście. E, węgiel do palenia. To też można do domu zanieść. Nie no, ale nie o tym. E, sporo wiat. Kolejne wiatki, także, także fajnie to jest, fajnie to jest zrobione. Mm, zobaczymy, co tutaj jeszcze mamy. Wszystko pootwieramy. E, a to? To też się powinno dać. Dobra. Sporo wiat, tak jak widzicie, sporo narzędzi. O, dobre. Sporo narzędzi, sporo sprzętu, sporo miejsca, także naprawdę wszystko możemy sobie tu, kombajny, traktory, maszyny, wszystko możemy pochować. Dość fajnie to wygląda. No i oczywiście silos z tablicą elektroniczną. Akurat tutaj nie ma nic z tego, co widzę. Ciekawe, czy są właśnie trzy osobne, trzy osobne silosy, tak? Że to się nie kumuluje, no bo tutaj nic, nic nie wyświetla. Tak jakby były puste. W sumie dobre pytanie w takim razie. Zaraz jeszcze wrócimy na to gospodarstwo ze świniami i tam sprawdzimy, czy... O, cztery tysiące, trzeba wziąć kredyt jednak, żeby tutaj coś zakupić. Zaraz wrócimy na to gospodarstwo ze świniami i tam sprawdzimy, czy tam też jest wyzerowany silos. Bo dość mnie teraz to zaciekawiło, czy są trzy oddzielne po prostu zbiorniki na zboże, każde inne gospodarstwo. Palety we wełny tutaj w tym miejscu się pojawiają, także jeśli ktoś szuka, to na pewno znajdzie. No i co? Oczywiście poidło, no i żłób na żłób, żłób, nieważne <laughs> miejsce na jedzenie dla tych owiec, na trawę. I teraz skoczę szybko na to gospodarstwo z owca, ze świniami, bo mnie zaciekawiło to, czemu ten silos jest wyzerowany. Powiem wam szczerze, czy to są trzy oddzielne po prostu silosy i można naprawdę fajnie, fajnie pograć na multi, czy, czy nie. No tutaj też jest zero, czyli mi się wydaje, że normalnie każdy, trzy osoby i każdy osobno sobie, że tak powiem, zboże zbiera na to gospodarstwo, także fajnie. Jeszcze, jeszcze jakby się kasa osobno liczyła, to już w ogóle by było naprawdę fajnie, by można pograć na oryginalnych maszynkach z realnym, z realnym zarobkiem, także dość fajnie. No i co? Trzecie gospodarstwo, owce, tak jak w poprzednich, sporo wiat, sporo garaży, sporo miejsca, także naprawdę wszystko można tu pochować. Halo, puśćcie mnie. No i dobra, no i co wam mam tu pokazać? Oczywiście sklep z maszynami, też dość fajnie zrobiony i razem z mechanikiem, także koła można sobie zmieniać.
Skupów na mapce jest dość sporo, z tego co mi się wydaje. Skupów jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Sześć skupów zbóż, także naprawdę można tu fajnie porobić. Owies, chyba żyto, a to nie wiem co to jest, to niebieskie dość. Nie wiem, ale wyzerowane ceny, także za bardzo nas to nie interesuje. Ale są też nowe zboża, także też, też to trzeba, możecie sobie wytestować. No i co, na początek dostajemy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem pól. E, mniej więcej podzielone, że do każdego gospodarstwa tam swoje pola są. Także w pobliżu, także też fajnie to zrobione. Mm. No i co mam, mam jeszcze powiedzieć? Oczywiście każde pole jest do kupienia. Nie dostajemy wszystkich na początku, tylko, tylko możemy sobie powybierać, które chcemy kupić. Oczywiście działają misje, e, także już wam to pokazuję. Można sobie wynająć, wziąć sprzęt, dostać kasę za wykoszenie, także też fajnie. Mm. Pociąg jest na mapce, tak jak już zdążyliście pewnie zauważyć. Tylko jak sobie wgracie moda na jeżdżący pociąg, mogę to tak nazwać, to też fajnie tu będzie śmigał po mapce, też jakoś tam bardziej realnie mapka będzie wyglądała. Mm, no i co wam mam jeszcze tutaj powiedzieć? Eee, mapka dość spora, multi można fajnie pograć, jeszcze jak te silosy są e, każdy oddzielnie, każde gospodarstwo osobno. Mm, tak jak mówię, jeszcze jakby jakaś moda na osobne liczenie gotówki albo coś w tym stylu, e, to naprawdę mapka idealna. Podgrania takie, na, podgranie takie naprawdę realne multi, e, że każdy sobie sam na siebie zarabia, a nie, że ta kasa się liczy na jedno konto. No i co, las, także też można sobie powycinać drzewa, jeśli kogoś to bardzo interesuje. Mm, kurczę, no i co, chyba wszystko wam już pokazałem, większych takich rzeczy już nie ma. Biogazownia chyba gdzieś się znajduje, jest biogazownia, to jeszcze przelecimy na biogazownię, zobaczymy co tam jest eee, takiego ciekawego, jak ta biogazownia w ogóle wygląda. O, jest jeden taki właśnie ogromny silos, także też dość, dość fajnie to wygląda, takie mniejsze, oryginalne, no i taki jeden mega naprawdę wielki, wielki silos, jak ktoś chce naprawdę jakieś wielkie y, sprzęty, wielkie akcje tutaj porobić, to też sobie oczywiście może. No i chyba tyle. Na każdym gospodarstwie jest, z tego co widzę, tankowanie paliwa. Tak czy nie tak? O, jest, jedzie pociąg, bo ma, mam akurat tą modyfikację wgraną, także dość fajnie to wygląda, jak widzicie. Ale nie, tankowanie z tego co widzę jest na jednym tylko, na owcach. Także Chyba tak to wygląda. E, no i z tego co kojarzę, e, nie zdziwcie się, jak nie będziecie mogli tutaj na przykład na sklep wjechać w nocy, tak? No bo jak widzicie, jest napisane czynne siódma dwudziesta pierwsza, więc tylko w tych godzinach w nocy podobno wjechać się tutaj nie da. Nie wiem, nie sprawdzałem, ale takie informacje dostałem, że w nocy tutaj nic nie, nic nie podziałacie, bo po prostu brama będzie zamknięta. E, co wam jeszcze miałem powiedzieć? Jeszcze jedną jakąś informację miałem wam przekazać, ale zapomniałem. A tak, e, nasiona. Nasiona albo tam opryski trzeba kupywać chyba na sklepie. Nie ma z tego co widziałem na gospodarstwie i z tego co się dowiedziałem, nie ma na żadnym gospodarstwie żadnych triggerów z nasionami, nawozami, także trzeba sobie zakupić na sklepie i samemu przywieźć. Także dość, dość ciekawie. No i co? Chyba tyle. Chyba tyle. Wszystko pokazałem. Trzy osobne gospodarstwa, masę pól, e, skupy. Także myślę, że mapka Wam się spodoba. No i oczywiście link do mapki, jeśli ktoś na to czeka, jest w opisie, także zapraszam do pobierania. sześćset mega chyba nie tak dużo, e, także mapka jak na takie rozmiary, jak na tyle budynków, tyle rzeczy na niej, co się dzieje, to naprawdę dużo nie jest. Także ja Wam polecam, a jeśli bardziej chcecie mapkę obejrzeć, no to zapraszam do mnie na live'y, bo akurat na live'ach w tym momencie na tej mapce gram, gram, bo też chcę sobie ją do końca wytestować, także zapraszam. No i chyba tyle. Trzymajcie się, do usłyszenia, cześć!